A oto jak powinni, choć nie muszą oczywiście, nie muszą, a mogliby podejść do tego pracownicy, którzy pracują w rozgłośniach radiowych w Polsce, w kraju Polska, szczególnie w tych czasach, kiedy tak zmęczeni już ludzie to, jak to ujął papież mądrze, z pierdoliną powojenną, dosłownie, tak cytując, i mądrze bardzo ładnie, dosadnie, inteligentnie wręcz wykazał się w tym mową, by nie tonąć do jakichś niepotrzebnych odwodzących do jakichś innych, odwodzących w czasie, w zwlekaniu, w zwlekaniu od dojścia do tego rezultatu, co to powinno się, że po prostu wysumować i mieć wnioski, by zaraz gdzieś tam się nie dać zwodzić gdzieś ileś okrężnymi drogami i w ogóle i tak dalej, to konkretnie prosto do Boga, to tak mogliby, czyli do wzorowatości, to mogliby na świecie pracownicy rozgłośni radiowych w Polsce przemawiać na zasadzie takiego DJ-owania, że witamy, witamy na obozie, traktujmy Polskę jako wielkie obozowisko sportowo-rekreacyjne. Jak śniadanko, jak śniadania, zjawiska, spotkania, jakieś zachęty do spotkań regionalnych, wyczyn, zachęty do organizacji takich wyczynów, żeby to w ludziach w zaczynach było, żeby było więcej tej aktywności, żeby było więcej tego właśnie jakieś, bo Polska czytamy, żeby było wsparcie takie narodowe, że zachęcające Polaków do czytania książek. Sam wtedy nie czytałem dużo książek, mało, jakoś tak niechętnie. Później czytałem, bo w Finlandii zaczęła mnie interesować tematyka w ogóle generalnie, że na tym świecie coś jakoś tak nieładnie się nie dogadują, bo to pisałem poemy, a tak to zacząłem czytać więcej, żeby to w końcu pomóc, w tym pomóc się uporać światu, to w tych czasach mogliby wspierać, że wspierajmy się w rekreacji, w sportach, w turystyczności, co też może w konsekwencji przyczynić się do lepszej aurolowatości narodu całego polskiego, lepszego się poczuwania, a nie treści nadawanych, że coś tam, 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 ktoś ma problem, coś tam. To też powinni wtedy zaradami, albo czekamy na wasze zarady, mową słowa ułożenia, radości, dumy, jak pracujący w Metro FM RPA. Polecam.